Sankt Gallen, Śląsk Wrocław. Czas na pierwszy mecz WKS-u w ramach trzeciej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Czas na zapowiedź tego, co czeka dziś Śląsk Wrocław, a więc wicemistrz Polski mierzy się z piątą ekipą Ligi Szwajcarskiej minionego sezonu. Rywalem WKS-u jest Sankt Gallen. Tradycyjnie, jak to w tych materiałach zapowiedziowych, słówko na temat drużyny rywali, kim jest trener przeciwnika polskiego klubu, no i przede wszystkim skupimy się na naszych polskich wątkach, a więc jak wybiegnie zespół z Wrocławia. Przede wszystkim ten rywal no, wydaje się być, no nie chciałem powiedzieć w zasięgu Śląska, natomiast na pewno klasę wyżej niż Riga FC, a pamiętamy, jak Śląsk Wrocław, zwłaszcza podczas tej pierwszej konfrontacji z wicemistrzem Łotwy, jaki wielki miał problem. Pamiętam doskonale też ta wyjazdowa porażka na Łotwie 0-1, później oczywiście Śląsk zmazał tę plamę i wygrał 3-1, natomiast finalnie nie były to łatwe boje, więc wydaje mi się, że też te mecze Śląska w tej trzeciej rundzie eliminacji będą bardzo wymagające, zwłaszcza że pierwsza konfrontacja jest na wyjeździe, a drużyna Sankt Gallen to jest taki zespół, który strzela mnóstwo bramek. Widać to chociażby po tych statystykach z minionego sezonu w rodzimej Ekstraklasie, ale też po obecnych rozgrywkach, bo już Sankt Gallen jest po trzech meczach ligowych, gdzie w dwóch spotkaniach wygrała ta ekipa czterema bramkami, a więc strzeliła właśnie 4 gole, plus taka wysoka wygrana w dwumeczu w drugiej rundzie eliminacji Ligi Konferencji, gdzie ekipa ze Szwajcarii pokonała Toboł Kustanaj 5-1. Warto też powiedzieć o samym trenerze Sankt Gallen, to jest 40-letni niemiecki szkoleniowiec Enrico Maassen, prowadził wcześniej m.in. rezerwy Borussii Dortmund, a w latach 2022-2023 prowadził bundesligowy Augsburg, także ma doświadczenie naprawdę na wysokim poziomie, a od lipca pracuje w Szwajcarii, za nim 5 konfrontacji, także mecz ze Śląskiem będzie go szóstym meczem, także jak patrzymy sobie chociażby na pole tego, jak bardzo jest doświadczony, jeżeli chodzi o prowadzenie tego konkretnego klubu, no to oczywiście nie dorasta do pięt Jackowi Magierze, natomiast to europejskie ogranie, ten taki poziom międzynarodowy, to jest na pewno problem Śląska Wrocław. Ja zresztą też wielokrotnie o tym mówiłem, że drużyna WKS no wydaje się dokonała dużo transferów, ok, natomiast pytanie, jak te transfery finalnie dziś się przełożą na jakość tego zespołu, bo gołym okiem widać, że cały czas brakuje podstawowej dziewiątki, a więc Erika Exposito. Jest Sebastian Musiolik, jest Marcin Cebula, którego swoją drogą Jacek Magiera komplementował na konferencji prasowej, jest kilka nowych twarzy, natomiast pytanie właśnie, czy ten Śląsk nawiąże do tej fantastycznej głównie jesieni minionego sezonu, gdzie faktycznie WKS punktowo na potęgę i często te wyniki były ponad stan. Śląsk miał taką nieprawdopodobną umiejętność, że potrafił przepychać te mecze w lidze, no i pytanie, jak to będzie wyglądało teraz na poziomie międzynarodowym. Dwa słowa na temat tego, jak zagra Śląsk Wrocław. Jak zawsze zresztą przy tych moich materiałach zapowiedziowych przygotowałem sobie taki skład, prognozowaną jedenastkę WKS na to spotkanie. Jak w tej chwili widzicie na grafice, tak to moim zdaniem może wyglądać, a więc odpowiednio do pozycji bramkarza to jest rzecz jasna Rafał Leszczyński, tutaj chyba nikt nie przewiduje zmian. Dalej to jest Żukowski, Petkow, Petrow i Szota, a więc taki sam blok defensywny jak to było w przypadku rewanżowego meczu z Rigą.
Później mamy Pokornego także Sforza, wyżej Cebula, Nahuel, Samestalar i Sebastian Musiolik. Tutaj jakby umieściłem tylko jedną korektę, to jest pojawienie się Marcina Cebuli od początku, który wszedł na drugą część meczu z Rigą. No i ta jego zmiana naprawdę była bardzo dobra, prowadził dużo spokoju, dużo jakości, no i finalnie pamiętamy zresztą Śląsk wygrał tę konfrontację 3-1. Cała kadra Śląska, bo doskonale wiecie, że lubię sobie pewne rzeczy sprawdzać, konfrontować i porównywać. Cała kadra Śląska wyceniana jest na mniej więcej 20 milionów euro. Tyle kosztuje ten skład WKS-u, który ma do dyspozycji trener Jacek Magiera. I żeby też specjalnie nie być takim, powiedziałbym, przerażonym, żeby do tej konfrontacji Śląska podejść optymistycznie, warto dodać, że skład Sankt Gallen nie jest wcale wiele, wiele droższy. To jest tylko albo i aż 24 miliony euro, a więc mniej więcej 4 miliony euro różnicy. Jeżeli chodzi o takich największych gwiazdorów, piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę i których wycena transferowa jest największa, to jest napastnik z Francji, Willem Geubbels. On trafił w 2023 roku do tego zespołu z Monaco. No to jego bilanse strzeleckie nie są jakieś specjalnie imponujące. W tamtym sezonie to jest 8 bramek, a więc w skali całego sezonu no nie jest to jakby dużo jak na napastnika. Natomiast jeszcze jeden piłkarz, na którym warto zawiesić oko, jest to kapitan, doświadczony niemiecki zawodnik Lukas Gortler. On jest prawym pomocnikiem, no i też notuje niezłe liczby, no ale generalnie to jest taka duża jakość, jeżeli chodzi o ofensywę Sankt Gallen. Natomiast myślę, że też no, specjalnie nie ma się czego obawiać. Okej, to jest zespół, który presuje, który gra wysoko, który strzela mnóstwo bramek, natomiast na przestrzeni tych wszystkich ostatnich lat, no jest to mimo wszystko jakiś taki, powiedziałbym, szwajcarski średniak. Ta piąta pozycja, którą Sankt Gallen osiągnął w minionym sezonie, no to był jednak taki, powiedziałbym, ewenement, raczej takie odstępstwo od normy, no bo generalnie ta drużyna na przestrzeni ostatnich lat kończyła rozgrywki w środku tabeli. Dwukrotnie była mistrzem swojego kraju, natomiast to mówimy o takiej gdzieś całej historii, która sięga końcówki XIX wieku. Patrzyłem sobie też na ranking ELO, to jest taki ranking, który pomaga uzmysłowić siłę danej drużyny, to jest takie generalne, globalne zestawienie. Bardzo fajnie można sobie tam skonfrontować dane zespoły, nawet z różnych lig, tak jak w przypadku właśnie Sankt Gallen, a także Śląska Wrocław, ale też możecie sobie porównać kluby, nie wiem, z ligi brazylijskiej, amerykańskiej, jakichś krajów z Afryki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co najważniejsze, Śląsk Wrocław w tym rankingu ELO zajmuje pozycję 1433, a jeżeli chodzi o Sankt Gallen, to jest lokata 1466, także można powiedzieć, że w cudzysłowie to są ekipy, które są sąsiadami w tym rankingu ELO, także też klasa tych zespołów na bazie ostatnich lat jest w miarę podobna, natomiast wiadomo, jak to jest z tymi rankingami, z tymi zestawieniami, tak samo możemy powiedzieć przecież o wycenie transferowej, że kasa nie gra i to wszystko gdzieś wydarzy się na boisku, że to, co ma się rozstrzygnąć, no to murawa zweryfikuje. I od początku tutaj trzeba będzie grać naprawdę odważnie i powiedziałbym bardzo ostrożnie. Nie może sobie Śląsk pozwolić na głupie błędy, żeby ten mecz rozpoczął się dobrze, no i żeby wrócić do domu z korzystnym wynikiem. No na pewno takim byłby remis. Myślę, że w ciemno drużyna trenera Magiery może brać taki wynik, natomiast no wiadomo, jak to jest, jeżeli chodzi o mecze w Europie. Sankt Gallen też ma ambicje, żeby grać w fazie ligowej Ligi Konferencji, także naprawdę to będzie dużo trudniejszy bój niż te konfrontacje z Rygą.
Takim dodatkowym smaczkiem tego dwumeczu Sankt Gallen Śląsk Wrocław jest fakt, że my przecież z Ligą Szwajcarską rywalizujemy. Jak doskonale pewnie pamiętacie, co piątek umieszczam te materiały rankingowe UEFA, no i tam wspominałem, że gonimy Szwajcarów. Wygląda konkretnie ta klasyfikacja, więc najnowszy ranking po aktualizacji. My mamy miejsce 18, Szwajcarzy z kolei miejsce 16. Jest ta przewaga ponad 2 punkty, jeżeli chodzi o nasze dywizje, także no myślę, że tym bardziej trener Jacek Magiera i jego ludzie mogą utrzeć tutaj nosa ekipie Sankt Gallen, punktując właśnie na tym przeciwniku. Natomiast no wiadomo, to są gdzieś takie fajne dyskusje dookoła, natomiast to, co ma się wydarzyć, to wydarzy się dziś o godzinie 20:30. Będzie to na pewno pasjonujący bój, natomiast no przede wszystkim liczę na to, że Śląsk, no nie chcę powiedzieć, że się nie skompromituje, ale zagra na wysokim poziomie, bo cały czas ma w głowie to, co wydarzyło się na Łotwie, kiedy Śląsk przegrał z Rygą 0-1 w katastrofalnym stylu. Dajcie koniecznie znać, komu kibicujecie, jaki wynikiem waszym zdaniem ten mecz się zakończy, czy tutaj to będzie remis, czy być może delikatna wygrana Śląska, a czy być może Śląsk wróci na tarczy. No jakby scenariusz jest mnóstwo, natomiast przede wszystkim chciałem zobaczyć takiego Śląska, który gra rozważnie, odważnie, ale też ta dyscyplina taktyczna będzie na wysokim poziomie. Liczę oczywiście na Nahuela Leivę, który skompletował dublet w tym drugim meczu z Rygą, także to jest no, obecnie gwiazda numer 1, który wejdzie, albo już wszedł nawet w buty Erika Exposito, jeżeli chodzi o taką postać, która daje najwięcej, natomiast też kolektyw to jest jakby kwestia bardzo istotna. Być może Sebastian Musiolik w końcu się przełamie, być może to będzie taki jego mecz, no i zobaczymy, jak sobie poradzą też inni zawodnicy, którzy też czasami muszą być liderami, bo wiadomo, że to się wszystko jakby rozkłada na wielu zawodników, no ale generalnie Śląsk potrzebuje takiego nowego otwarcia, takiego wejścia z przytupem, takiego meczu, który na przykład będzie meczem założycielskim trenera Magiery w tym nowym sezonie 2024-2025. Wielkie dzięki za dziś, kanał 365 dni o piłce. Serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału. Pamiętajcie, jaki jest nasz cel, a więc 20 tysięcy subów. Pomału, powoli idziemy w tym kierunku, także kto jeszcze nie dał suba, niech koniecznie naprawi swój błąd. Dzięki wielkie, do zobaczenia i pozdrawiam.